Już. No już klikałem. Cześć!
Witam, z tej strony Zioloja, a ze mną jest.
Natka 154.
I dzisiaj zaprezentujemy Wam DonsonCraft.
Tak, reklamy serwera PV. Oczywiście IP będzie w opisie.
I jak widzicie, od razu tu są levele.
Tak, na początku może oprowadzimy wasze spawnie i różne takie pokażemy.
Zaczniemy od AFK.
AFK. Może Zioloja wytłumaczy, do czego to służy.
To służy, jeśli jak ktoś wyjdzie, gdzieś będzie musiał jechać, na przykład do sklepu, no to niech pisze tak, ukośnik AFK.
Ale najlepiej, żeby sobie tutaj stanął ładnie, wpisał AFK i wtedy wiecie, nie? Dobrze.
I to trzeba czekać teraz.
Tutaj,
Następnie jest ekspiarnia.
jeśli tutaj wejdziesz i chcesz poekspić, zamykasz drzwi z nią, klikasz exp, expisz, wychodzisz i gotowe. O, na przykład tutaj możesz sobie wejść. O, tu podejdziesz, widzicie? Prosty sposób expa, jak nie chcecie kupować. Tutaj wyrzucacie niepotrzebne rzeczy i możecie sobie znaczy się naprawić EQ. Tylko potrzebujecie trochę expa i diaks.
No. Tutaj jest Ender Chest. Już każdy wie, do czego służy on. Tutaj można sobie przygotowywać różne itemy.
O. No tak.
Tak.
Tutaj możecie sobie... Kurde, lagi. Możecie sobie kupić zbroję, oczywiście ona jest darmowa. I tutaj całą rzecz.
Żelazny ser.
No, zostaw. Możecie enchantować, każdy chyba wie, nie? Warp sklep może.
Tutaj, tak, tutaj jest enchant. Tak. No i to było.
Kurde, lagi.
Teraz idziemy na warp sklep.
Kurde. Lagi zbierają. Teraz się.
Okej, tak.
Co to niby leci?
Tutaj można sobie kupić, jak to wyszedł, set mixy, o, enderperłę, jajko, diament, złoto, szmaragdy, butelki expa, jabłka.
Jabłka, miksy i tak dalej, i tak dalej. Diaksową zbroję oczywiście. To może teraz warp TV. Aha, i jeszcze warp rangi są, ale tego nie będę pokazywać, bo to tam tylko możecie sobie no zobaczyć, co tam w ogóle jest, a VIP tak w ogóle to kosztuje 9 zł.
Tak, to chodź, dam ci miksę jedną, chodź.
Chodź tu, rozstrzeliśmy.
Podaj tutaj.
Dawaj tu, dawaj.
Tak.
I teraz pójdziemy na parkour, ale jak nas zabiją, to będzie źle. Mogę iść?
Już życie.
Okej.
Tak.
Dobrze.
Tak, patrz.
Żeby nas nie zabili.
No i wychodzimy powoli. Tu jest na ten statek, to znaczy,
Tutaj oczywiście nie ma PV, nie? Na statku.
bo jest parkour oczywiście. I zawsze
Kurde, cofa mnie.
i tutaj zawsze
Żeleja, pomóż mi! Kurde, zielona!
lol.
Cofa mnie, lol!
Kim? Uciekaj!
No jak mam uciekać, jak mnie cofa, kurde? Fuck! Żal! Kurde! O, o. Właśnie będziecie widzieć tragedię na tym serwerze. Pomóż mi, ja nie stoisz jak jakiś... Mam lagi.
To też mam lagi. Dobra, to ja może tu zacząć.
Oczywiście internetu. Kurde. Debil.
Dobra, i tutaj można sobie tak skakać, skakać, skakać.
O.
No tam jest miła administracja, albo czasami.
Najczęściej nie, oczywiście.
A tu
Ale oczywiście serwer polecamy, nie?
Tak, IP będzie podane w opisie.
To już mówiliśmy na początku filmu.
Dobra.
Trochę mnie lagi zżerają. Znaczy się neta oczywiście.
No to kończymy.
No to chodź tutaj się ustaw żeleja i kończymy.
Dobra, nie mogę.
No dobrze. To trzymajcie się i cześć.
Dobra, cześć.